Dzisiaj bardzo kontrowersyjny temat, czyli iniekcja sterydowa u osób aktywnych sportowo. Pamiętaj, jeżeli lekarz nie jest w stanie zdiagnozować problemu w Twoim kolanie, który powoduje dolegliwości bólowe i powiedzieć Ci, co jest przyczyną Twojego bólu, nie daj sobie zrobić iniekcji sterydowej. Jeżeli jesteś aktywny, po takiej iniekcji, bez względu na to, co jest przyczyną Twoich dolegliwości, dolegliwości się zmniejszą albo ustąpią. Zmniejszy się stan zapalny, zmniejszą się, zmniejszy się obrzęk, zmniejszą się dolegliwości bólowe. Ale jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, bo w momencie, kiedy lekarz nie powiedział Ci, co dokładnie jest przyczyną Twoich dolegliwości, jaki masz uraz, a Ty wrócisz do uprawiania sportu nie mając zdiagnozowanego kolana, zdiagnozowanego urazu, nie czując bólu, to w stu procentach masz szansę na pogłębienie kontuzji i zwiększenie jeszcze bardziej tego urazu. Dlatego dokładna